To. Ohayo mina watashi wa Lukitakino, dzisiaj zagramy sobie w Case Animatronics dwa. Razem z nami jest dzisiaj Skify, Pysiek oraz Hytrus.
No na razie to nas nie ma, bo nas nawet nie zaprosiłeś.
Halo.
Zaraz będziecie. Dobra. Y, już poszło. Pysiek.
Ja się sam dołączyłem.
A ja cały czas nagrywam.
Hytrus. I... Okej.
Do kogo mam dołączyć?
Do mnie, do mnie.
Jakiego?
I mam las, o Boże.
Ohayo mina watashi wa Pysiek senpai here.
<laughs> Yes, hi. Sonotorides i dzisiaj...
Um,
Jaki sedes?
Jaki sedes?
Sed... Nie. <laughs> No, no, no. O nie!
Słuchajcie, ja, e...
Czyżby gazowy w lesie?
Dobra, Ohio, wina watashi wa Lukitakino, a... A, gram w lesie i to jeszcze gazowym. Nie wiem, jakim cudem sobie go ustawiłem. Ale nic nie widzę. I tym bardziej ni nic nim nie zrobię. O, o. Zajebiście.
Już mam baterię, słuchajcie.
Hmm. <laughs>
czy ty nas, Pysiek, na jakiejś mapie widzisz?
Super gameplay. Hytrus tu ogarnia, więc on pewnie będzie iść do tamtego pokoju zaraz. On tam musi pójść. O, już tam poszli, kurde. Hehe.
W ogóle kto tu chodzi ze mną?
Ja.
O.
E, ja mam baterię, słuchajcie, co jeszcze trzeba?
Jeszcze kanister i linka.
Jezu, Aleksuła. Eee! Nie mam co robić z tą postacią. O, oni już tam idą. Oni idą do tamtych budynków. Ja muszę... Ja jedyny mam gameplay taki, że muszę się tam zczaić pierwszy. Chyba. A oni będą szybciej. Ech.
Jak masz...
Mam linkę, słuchajcie, mam linkę.
Dobra, to teraz tak, idziesz na taką górkę. Idziesz, po prostu idź w naszą stronę chyba... Nie, nie będziesz widział naszych znaczników. A to idź na taką górkę. Ona jest nas od spawna na prawo, tak jakoś w górę. Też masz mapę. Jest pokazany exit.
Okej.
Jaką mapę?
I gadam do siebie, nice. Yy, przyzwyczajony do tego jestem. No, jak oni tak szybko? Gałgany, co oni gaz? To Soniki.
Co znaczy, jak jest czerwona kropka po środku mnie?
To jest animatron.
To jest zło.
Jeżeli jest pośrodku ciebie, to znaczy, że jest bardzo daleko. A jeżeli my mamy ją na widoku bardzo, no to wtedy jest blisko nas.
Aha. To dobrze.
Że czekaj, co? Chyba na odwrót.
Zgaś latarkę.
Jak oni tam pójdą pierwsi, to ja już przegrałem. Nie chciałem być tym animatronem, ja go tak nie lubię. To jest taki bez sensu animatron. Na tą mapę szczególnie. Nie ma jak złapać ich.
Mi się wydaje, że on się skampił przy wyjściu.
Gdzie ty jesteś?
Nie, chodzi tu. Chodzi po budynku jakoś.
A ja cię nie widzę, gdzie ty w ogóle jesteś.
Tak, chodzi po budynku. Jak jest to wejście, to tak na prawo jest budynek.
Bo ja wiem gdzie.
Super. O, jest bateria, dobra. Oni to będą musieli pójść.
Nie wchodź, nie wchodź do tego budynku, bo tam siedzi.
Skype, kliknij dwójkę.
Co?
Kliknij dwójkę, Skype.
No klik.
Albo jedynkę, nie wiem. O, o właśnie, dziękuję. I teraz widzisz, gdzie on jest. Jest obok ciebie, na prawo. Powinieneś spierdalać.
What? Wait, what? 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 What?
Ta mapa jest ogromna, nie wiem, gdzie jestem zupełnie.
Eee, dobra, Pysiek, jeszcze, jeszcze linka i uciekliśmy.
Ale ja mam linkę.
No wiem, no to właśnie musisz ją tu przynieść.
No ale ja nie wiem, jak tam do was dojść. Jakby na tej mapie była pokazana moja pozycja, może byłoby mi łatwiej.
Łe, tu, tam jest typ. Co tam robisz? Co to ma być? Za... No naprawdę!
Jestem koło jakiejś lampki fioletowej.
Ich jest dwóch?
Co jest? On jest sam.
Z dwóch animatronów?
Jeden jest.
Jest jeden, ja go wygoniłem od drogi ucieczki. Teraz... Um, Skype, gdzie ty jesteś? Ty jesteś w tamtym miejscu, gdzie wcześniej.
Yy, ja jestem gdzieś, spadłem na dół.
Ja go mam tu obok siebie.
On odciąga. On tak odciąga. Ja tak to wiem i on to też wie. Oni chcą tą baterię zdobyć. Ja im nie dam. Będę, kurde, chronił tą baterię za cenę własnego życia. Moja bateria... Kur...
Tylko on tu cały czas gdzieś łazi, bo ja go słyszę.
Czekaj, kto tu chodzi? Kto to jest?
Ja, ja jestem przy wyjściu. Ale widzę go.
To jestem ja.
To chodź.
Widzę go przed sobą.
To, to chodź tu.
No.
Czekaj, o. No musisz temu generatorowi położyć linkę i możemy, i, musi, i potem będzie tylko zostanie odpalić go.
Którym się to kładzie? Jedynką? Czy E?
Uwaga, gazuje.
Eee... Gdzie oni są? Oni są wszyscy tutaj gdzieś. Słyszę.
No dawaj, szybko kładź tu, tutaj.
Nie.
Nie. No, goście. A, musisz od nowa. Nie! Chamie.
Spierdalajmy.
No. <laughs>
Eee, wszedł we mnie.
Gdzie jest to wyjście?
E, jest... Czekaj, czekaj, gdzie ty jesteś? Jesteś tu. No to właśnie tam jest taka brama za, za tym budynkiem. Bo ty... Teraz musicie iść do tego generatora i go naprawić.
Gdzie oni są?
No pek kampi.
Oni muszą tu przyjść. Oni wiedzą, że nie mają szans. Ile mają tego? O Boże, dobra, mają czas.
Musisz Skype przyciągnąć jego uwagę.
A ty gdzie jesteś?
Przy tym generatorze.
Ja tu nic nie widzę. Jestem ślepy. Ale czy ile tam medyk upuścił rzeczy? O, gdzie oni są? Się wyleczyć? Proszę powiedzcie, że tak. Strzelajcie sobie we mnie. Ile medyk? E, dwie rzeczy. What?
Chodź, brama otwarta.
No gdzie?
Dobra, ja uciekłem. W tamtą bramę. Za tobą.
Dobra. Nie, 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 nie.
Gdzie?
W lewo. W lewo! Tak, brama tutaj. Prawo! No kurwa, po co robisz kółko?
No bo nie wiem gdzie.
No mówię ci lewo, a ty biegniesz w prawo.
<laughs>
O.
Ja tam bramy nie widziałem żadnej.
No i jak było?
Była wielka brama.
A wielka brama.
Taka wielka brama.
Dziura w płocie, kurwa, na dwa metry.
<laughs>
Dopiero ten środek mapy to, był, to była brama.
Co?
Co?
Środek mapy to była brama.
Stałeś obok niej. Kierowałem cię na nią, patrzyłeś się na nią.
Dobra. E, ja, mu, ja muszę się już zbierać.
Ale mi się trafił najgorszy animatron. Dosłownie ja z Hytrusem tam grałem, na niego nic nie mogłem zrobić, bo on tylko ma smoke bomby. On jedyne co może to tylko puszczać kurde bomby, które uwalniają się po trzech sekundach. On jest bez sensu na tej mapie.
Nie wiem, dziwna ta gra.
<laughs> Ale dziwne, że nie mieliście quick time eventów.
Ja bramy już mi się nie
Nie wiem, może on nie ma.
Dobra. E, później się pogra, e, ja muszę już iść.
Dobra, więc to było na tyle.
Bye.
Trzymajcie się.
Pa.
Sayonara mina i cześć, papa.
Bajo.
Pa. Jej.
Bajo.